Nie wiem, to jest powiązane we wszystkich możliwych kierunkach, jak tylko dałem radę. Najpierw powiązałem zwykłym sznurkiem, a później już poważnymi linami z Dynemy. Tutaj jest mocna lina Dynema. Tutaj. Tu zaraz za nią znowu tylko. No i tutaj jest związane na sam koniec. Na początku jest jeszcze związane w drugą stronę, żeby się czasem nie zjechały te rury. A tutaj jest ograniczone przez kosz. No nie wiem, no może wytrzyma. No na razie dobę na tym jadę, a już wiało 20 węzłów nawet przez chwilę i jeszcze. Trzy sprawy. Pierwsza jest taka, bukszpryt jeszcze trzyma. Bardzo się z tego cieszę. Druga sprawa jest taka, zgłaszam postulat, by nie płynąć do Charleston, tylko prosto do La Rochelle. W związku z tym, że aktualny mój kurs jest bardziej zbliżony do mety we Francji niż w Stanach Zjednoczonych. A trzecia sprawa jest taka, że dziś w nocy miałem trudności, żeby ominąć taką małą wyspę, która nazywa się Atol das Rocas. A jakoś tak, nie wiem, tyle wody jest dookoła, a ja akurat sam samoster prosto w nią płynął.